Mapa w telefonie komórkowym ponownie się zawiesiła, jakby wszechświat spiskował, aby pokrzyżować twoje plany. Ale Alex nie miał na to czasu, lot do raju był już zarezerwowany, a spotkanie w Nowosybirsku było tylko kolejnym kiepskim pretekstem do zatuszowania prawdziwej podróży. Podczas gdy on przeklinał do ekranu po drugiej stronie linii, Irina słuchała każdego słowa z lodowatym uśmiechem na ustach. Wiedziała. Wiedział o biletach porzuconych na stole, o trasie Moskwa-Bank, o bilecie w klasie ekonomicznej, ten szczegół zdradzał go bezlitośnie. Człowiek taki jak on nigdy by tak nie latał, chyba że chciał coś ukryć lub kogoś. Myślał, że jest niewidoma. Myślałam, że z rozproszonym pocałunkiem w policzek i wrócę za tydzień, kochanie, będę w stanie zniknąć bez pozostawienia śladu. Ale Irina nie była już kobietą zadowalającą się okruchami uwagi. Podczas gdy on pośpiesznie pakował walizkę, ona mieszała łyżką w zimnej już kawie, kalkulując każdy ruch. Cisza przed burzą. Gdy tylko drzwi się zamknęły, otworzyła swój notatnik. Hasło do jego konta. Jej urodziny jak zawsze przewidywalne. Wśród maili służbowych ukryty folder, PAM. Miał dowody, których potrzebował. Wiadomości wymieniane ze stewardessą z ustami spuchniętymi od silikonu i oczami głodnymi życia, które nie należało do niej. Zdjęcia z sercami, niezapomniane plany wakacyjne, puste obietnice. Każdy zrzut ekranu był pociskiem. Irina metodycznie wszystko ratowała, podczas gdy pod jej zimną skórą gotował się gniew. To nie był czas na eksplozję. Nadszedł czas planowania. Potem przyszła część finansowa. Wspólne konta, inwestycje, karty, wszystko, co zgromadzili przez dekadę małżeństwa, a raczej wszystko, co wydawało mu się, że kontroluje. Dla Alex jej pensja wynosiła pieniądze na popcorn, co było nieistotne w porównaniu z jej zarobkami jako dużego dyrektora. Ale Irina, cicha księgowa, wiedziała dokładnie, gdzie jest każdy grosz. I co najważniejsze, jak odwrócić sytuację od niego. W telefonie głos matki brzmiał jak werdykt. Chciał igrać z ogniem. Spalmy go. Olga Semionowna, emerytowana prawniczka o instynkcie buldoga, nie traciła czasu na lamentowanie. Rozwód. Jasne. Ale odchodzi z niczym. Kolejne godziny przypominały szachownicę. Analizowano dokumenty, opracowywano strategię, każda figura poruszała się z chirurgiczną precyzją. Zablokowali konta, przekierowali środki do tajnej rezerwy, którą Irina żywiła się od lat tak, miała swoje sekrety. Alex nigdy nie zadał sobie trudu sprawdzenia jej zeznań, w końcu dla niego była tylko żoną czekającą w domu z gotowym obiadem.
W dniu wyjazdu Irina patrzyła, jak odchodzi z taką samą arogancją jak zawsze. Pośpieszny pocałunek, pusta obietnica kontaktu i już go nie było, przekonany, że świat kręci się wokół jego zachcianek. Ale kiedy drzwi się zamknęły, otworzyła teczkę na stole. Pozew rozwodowy, zawiadomienia o blokadzie, zakaz zbliżania się. Każda rola była asem w rękawie. Alex po raz ostatni jej nie docenił. Tymczasem tysiące kilometrów dalej leżał na leżaku, a promienie słońca w Bangkoku paliły jego skórę wysmarowaną drogim filtrem przeciwsłonecznym. Obok Weronika w małym bikini pozowała do kolejnego selfie, posyłając mu spojrzenia, które zinterpretował jako uwielbienie. Zrób zdjęcie, duszko, poprosiła, wyciągając telefon komórkowy. Alex posłuchał, zadowolony. W końcu na to zasłużył, na życie w luksusie, z dala od nudnej żony i nudnych raportów. Nawet nie podejrzewał, że właśnie w tym momencie Irina podpisywała dokumenty, które doprowadzą do upadku jej imperium. Kiedy próbował zapłacić za kolejną kolejkę drinków, terminal odmówił przyjęcia pierwszej karty. I drugie. I trzeci. Uśmiech zniknął. To musi być błąd systemu, mruknął, ale zimny pot spływał mu już po plecach. Nie wiedział jeszcze, że jego królowa zmieniła zasady gry. I że tym razem mat będzie należał do niej. Trzecia karta, ta sama historia. Przepraszam, proszę pana. Może to jakiś problem z waszym bankiem, powtórzył kelner z profesjonalnym uśmiechem, co tylko wzmogło wściekłość Aleksieja. Poczuł ciepło wznoszące się do karku i palące policzki. Nie teraz. Nie wtedy, gdy wszystko powinno być idealne. Głos eksplodował, zanim zdążył go powstrzymać. Co masz na myśli, mówiąc problem? Mam fortunę w tym banku. Czy wiesz, z kim mówisz? Wzrok pozostałych klientów zwrócił się w jego stronę, zaciekawiony i rozbawiony. Weronika zmarszczyła nos, jakby skandal był nieprzyjemnym zapachem. Lech, na litość boską, dlaczego krzyczysz? Zapłać gotówką i tyle. Pieniądze. To słowo brzmiało jak okrutny żart. Miał w kieszeni zaledwie kilka tajskich banknotów, resztę z impulsywnego zakupu na lotnisku, kiedy jeszcze czuł się niepokonany. Teraz upokorzony musiał prosić Weronikę o tyle, żeby pokryć wybrane przez nią koktajle. Każdy bat, który liczyła z pogardą, był ciosem w ego. To się nie dzieje. To nie może się dziać. Odszedł od stołu, drżącymi palcami wybierał numer Irini. Jeden, dwa telefony i wbrew wszelkim oczekiwaniom odebrała. Tak, Aleksiej. Jej głos, spokojny jak tafla jeziora przed burzą. Ira, co do cholery jest z moimi kartami? Nie mogę nic zapłacić. Cisza. Sekunda pauzy, która rozciągała się jak ostrze. To już nie są twoje karty, Aleksiej. Słowa padły między nimi lodowate. Co to znaczy? To są nasze pieniądze.
Nie ma już naszych. Konta zostały przydzielone. Wydawało się, że ziemia pod jego stopami się otwiera. Oszalałeś? Zaraz wrócę i porozmawiamy. Wróć, odpowiedziała spokojnie. Znajdziesz wiele niespodzianek. Telefon się rozłączył. Aleksiej stał nieruchomo, trzymając urządzenie jak granat, który zaraz eksploduje. Próbowałem uzyskać dostęp do bankowości internetowej, nieprawidłowe hasło. Zresetuj hasło, SMS z potwierdzeniem nigdy nie dotarł. Zablokowała go w systemie. W pełni. Rzeczywistość uderzyła w niego duszącymi falami, Irina nie żartowała. Zaplanowała każdy ruch, każdy cios. A on, geniusz biznesu, król schematów, niczego nie widział. Weronika obserwowała go z mieszaniną znudzenia i irytacji. Co się dzieje, Lechu? Jesteś blady. Wszystko jest zrujnowane, Weronikę. Wszystko. Próbował wyjaśnić, ale słowa wyszły zniekształcone i zdezorganizowane, jakby jego własne usta nie chciały wyrazić skali katastrofy. Może to pomyłka, wzruszyła ramionami, już tracąc zainteresowanie. Zdecydujesz, kiedy wrócisz. Nie warto z tego powodu rujnować podróży. Zniszczyć podróż. Jakby to było wszystko. Jakby twoje życie nie rozpadało się w czasie rzeczywistym. Zadzwonił do banku. Przykro mi, proszę pana, ale nie możemy udzielić informacji bez upoważnienia posiadacza rachunku. Uchwyt. Irina. Zawsze Irina. Przez następne kilka godzin było mnóstwo desperackich telefonów od przyjaciół, którzy nie odbierali, prawników, którzy musieli sprawdzić dokumenty i krewnych, którzy bełkotali bezużyteczne rady. Nikt nie mógł mu pomóc. Ponieważ zrobiła wszystko zgodnie z prawem. Każdy dokument, każdy podpis, każda klauzula Irina przestudiowała, czekała, wykonała. A on, zaślepiony arogancją, nigdy nie wyobrażał sobie, że królowa może grać lepiej niż król. Tymczasem Weronika traciła cierpliwość. Mam dość przyklejania się do tego telefonu, Lechu. Wyjdźmy chociaż. Nie mogę, Weroniko. Nie mam ani grosza. Cisza, która po tym nastąpiła, była wymowna. Co masz na myśli, mówiąc nie ma? Jej oczy zweziły się. Widział dokładnie moment, w którym zrozumiała, studnia wyschła. Ściągnąłeś mnie tu po to, by zostać uwięzionym w pokoju podczas kręcenia dramatu? Maska słodyczy opadła. Myślałem, że jesteś biznesmenem. Ale jesteś kolejnym nieudacznikiem. Tej nocy w restauracji każdy kes drogiego dania, jaki Weronikę wzięła, przypominał jej własną bezsilność. Wybrała najdroższe wino z karty, uśmiechnęła się do kelnera i zignorowała zimny pot na skroniach. Wie, że nie zapłacę. A kiedy wrócili do pokoju, walka była nieunikniona. Zrujnowałeś moje wakacje. Krzyknęła, rzucając sandał o ścianę.
Nie zostanę tu z żebrakiem. Obchodzą cię tylko pieniądze, ty darmozjadzie. Wypluł te słowa jak jad, ale odbiły się rykoszetem, bo w głębi duszy wiedział, że są prawdziwe. Chciała go za to, co mógł kupić. A teraz bez tego był bezwartościowy. Następnego ranka Weronika wyszła. Żadnych pożegnań, żadnych całusów na pożegnanie. Tylko suche kliknięcie zamykających się za nią drzwi. Aleksiej stał sam w pustym pokoju, ciężar rozpaczy miażdżył mu pierś. Stracił wszystko. Pieniądze, żona, kochanek, fasada sukcesu. Był złamanym człowiekiem w każdym tego słowa znaczeniu. U szczytu rozpaczy nagrał wiadomość głosową dla Irini. Ira, wybacz mi. Zachowałem się jak idiota. Teraz wszystko rozumiem. Proszę, oddaj mi pieniądze. Zrobię, co chcesz. Błagam. Wysłało. Telefon wypadł mu z rąk. Łzy napłynęły bez ostrzeżenia, gorące i gorzkie, spływając po twarzy, której nie rozpoznawałam już w lustrze. Nie wiedział, że na drugim końcu świata Irina słuchała tej wiadomości, pijąc herbatę w swoim mieszkaniu w Moskwie i obserwując padający nad miastem śnieg. Na jego twarzy nie było triumfu. Nie nienawiść. Tylko głęboki spokój, pewność kogoś, kto w końcu odzyskał to, co do niego należało. Wygrała. I nie dla zemsty, dla sprawiedliwości. Drzwi starego domu zatrzasnęły się z głuchym hukiem, jakby sam budynek wypluwał swoją obecność. Brak wsparcia. Bez nikogo. Weronika. Luksusowa lalka, pomyślał z radością, podczas gdy zapach pieniędzy nadal przenikał jego sukienki. Z pewnością był już w ramionach innego sponsora, kolejnego idioty chcącego wspierać jego zachcianki. Gniew płonął w jego żyłach, a jego stopa uderzyła w solidne drewno drzwi. Ostry ból w podeszwie stopy niemal przyniósł mu ulgę, przynajmniej to czuł. Coś konkretnego. Coś, co nie było pustką pożerającą jego wnętrzności. Palce mu się trzęsły, gdy ponownie wybierał numer Irini. Tym razem nie było nawet sygnału dzwonka. Tylko krótki, mechaniczny syk. Zablokowany. Wydawało się, że ziemia pod jego stopami się otwiera. Jak to się stało, że wszystko tak szybko się rozpadło? Kilka tygodni temu był genialnym prawnikiem, człowiekiem, który falą decydował o losach, właścicielem przyszłości zarysowanej w złocie. Teraz. Duch. Zero. Imiona jego przyjaciół, kolegów błysnęły w jego umyśle niczym światła awaryjne. Ale zdusił je z taką samą siłą, z jaką zmiażdżyłby owada. Wstyd. Wstyd przyznać się do porażki. Wstyd wyciągać rękę jak żebrak. Zawsze był tym, który ratował, tym, który rozwiązywał problemy, tym, który rozdawał przysługi z protekcjonalnym uśmiechem. A teraz? Teraz był drugą stroną medalu.
Strona, która błaga. Telefon wibrował w jego dłoni. Czat służbowy, otwarty instynktownie, wyświetlił powiadomienie, wiadomość głosową. Od Irini. Serce przyspieszyło. Palcami wilgotnymi od potu nacisnął przycisk odtwarzania. I wtedy to usłyszał. Jego własny głos, przełamany paniką, odbił się echem od głośnika niczym nóż wkręcany w ranę. Ira, proszę, co zrobiłeś? Konta zablokowane, nie rozumiem, co się dzieje. Weronika mnie zostawiła, nie mam dokąd pójść, potrzebuję twojej pomocy, odezwij się, do cholery. Krzyki. Błagania. Surowe upokorzenie, odsłonięte jak gnijące mięso na słońcu. Żołądek się obrócił. Nie chodziło tylko o pieniądze. To nie był tylko dom. To było wszystko. Irina nie zadowoliła się pozbawieniem go bogactw, obdarła go ze skóry z godności. Ta wiadomość, którą wysłał w desperacji z taniego pokoju hotelowego w Bangkoku, stała się teraz własnością publiczną. Żart. Spektakl. Telefon znów wibrował. Wiadomość od szefa. Tak jak. Chirurgiczny. Aleksiej. Twoje usługi nie są już potrzebne. Zawiadomienie o zwolnieniu jest w dziale kadr. Świat się zawalił. Spojrzał na drzwi do mieszkania, które nie było już jego, klucze jego klucze teraz w cudzej kieszeni. Przeszłość była zamkniętymi drzwiami. I on, człowiek bez przyszłości, bez kierunku, bez choćby kawałka chleba, który mógłby nazwać własnym. W jego umyśle pojawiła się twarz Irini, blada i pogodna jak tafla jeziora przed burzą. To spokojne, niemal obojętne spojrzenie. Nigdy nie wyobrażał sobie, że ta kobieta o miękkim głosie może ukryć wulkan. Nigdy jej nie widziałem. I za to teraz zapłacił. Nie było dokąd pójść. Nie było nic do jedzenia. Nie było do kogo się zwrócić. Był bankrutem nie tylko finansowym, ale także ludzkim. Klaun. Żywe ostrzeżenie przed tym, co się dzieje, gdy nie docenia się wściekłości kogoś, kto został zdradzony. Wstał z oblodzonych schodów. Bolały go kości, jakby postarzał się o dekady w ciągu jednej nocy. Metro. Musiałem gdzieś pójść. Zrób coś. Ale gdzie? I co? Pytania odbijały się echem w pustce w jego głowie, bez odpowiedzi. Tymczasem tysiące kilometrów dalej Irina siedziała przy stoliku w nadmorskiej kawiarni, bawiąc się palcami nóżką kieliszka białego wina. Przed nim ocean ciągnął się bez końca, a fale rozbijały się w pianę, jakby oklaskiwały jego zwycięstwo. W jego piersi nie było nienawiści. Żadnej litości. Tylko lekkość tak głęboka, że zdawała się unosić. Wiedziała, że w tej samej chwili Aleksiej pogrążył się we własnej rozpaczy. Wiedziałem, że cierpi.
Ale nie czułem triumfu, tylko wolność. Wolność od kłamstw. Wolność od zdrady. Wolność od mężczyzny, który sprowadził ją do cienia w jej własnym życiu. Upił łyk wina, pozwalając, aby chłodny płyn ukoił jego gardło. Uśmiechnął się. Przed nim nie było już ruin, był horyzont. Twoje życie. Życie, w którym nie było miejsca na ból i rozczarowanie. Telefon wibrował. Powiadomienie, wiadomość od Aleksieja. Nawet nie spojrzała na zawartość. Jednym dotknięciem zablokował numer. Na zawsze. Jakby błąd w obliczeniach, zgniły rozdział książki, który można było wreszcie zamknąć. Kiedy wrócił do mieszkania swojego mieszkania, powietrze zrobiło się lżejsze. Nie to mieszkanie, które dzielił z duchem, ale jego przestrzeń oczyszczona. Nie było już marynarek rzuconych na sofę, brudnych skarpetek na podłodze, żadnych tanich i inwazyjnych perfum, których upierał się używać. Dom oddychał, jakby wypędził pasożyta. Zatrzymał się przy wejściu i obserwował. Sofę, na której oglądali filmy, nosiła teraz wspomnienie ich chrapania podczas ulubionego serialu. Stolik kawowy, zawsze naznaczony przypadkowo pozostawionymi filiżankami po kawie, zdawał się kpić ze swojej dawnej funkcji. Wszystko to wymagało zmiany. Otworzył szeroko okna. Wiatr wszedł niczym powiew odrodzenia, niosąc zapach zbliżającego się deszczu i mokrej ziemi. Włącz muzykę tę, której nienawidził, melodyjną i łagodną, jako antidotum na jego toksyczną energię. I zaczęło się. Jego ubrania bezceremonialnie powędrowały do czarnych worków. Każda koszula, każdy krawat, każda para butów zdawała się opierać, jakby wciąż nosiły jego dotyk. Ale Irina była nieustępliwa. Podarte fotografie. Pamiątki wyrzucone do kosza. Prezenty te, które rozdawał z arogancją kogoś, kto kupuje uczucia w jego pamięci, zamieniły się w popiół. Najsłodszym momentem było pozbycie się tego fotela. Skórzany potwór zajmujący połowę pokoju, brzydki i pretensjonalny, jak jego właściciel. Tragarze spocili się, by przeciągnąć ją przez drzwi, a Irina patrzyła, czując, jak ciężar lat upokorzenia odchodzi wraz z meblami. Potem przyszli murarze. Łuszczące się ściany, nowa farba w tonacjach świtu. Wybrała meble, które do niej przemawiały, jasne, eleganckie, funkcjonalne. Sofę, która zapraszała do odpoczynku, a nie do posiadania. Stolik kawowy pasujący do filiżanek i książek, a nie do szklanek do whisky i przepełnionych popielniczek. O zmierzchu mieszkanie wyglądało inaczej. Świetlny. Przewiewny. Twój. Orchidea na parapecie, symbol odrodzenia, piękna, które przetrwa nawet w pęknięciach betonu, dopełniła przemianę. Wieczorem przyjechała Olga Semionowna z winem i czekoladkami. Matka i córka usiadły na nowej sofie, podziwiając przestrzeń, która teraz tchnęła wolnością. Podobało ci się?
Zapytała z niepokojem Irina, podczas gdy jej matka przesuwała palcami po jasnym drewnie stołu. Cudownie, i odpowiedziała Olga z uśmiechem. Oczywiście. Przewiewny. Możesz oddychać. Wznieśli toast. Za nowe życie, powiedziała matka. Za nowe życie, powtórzyła Irina, czując w oczach płonące gorąco łez nie bólu, ale wdzięczności. Po raz pierwszy od lat pozwoliła sobie na głośne sny. Mówił o planach, podróżach, o przyszłości, w której nie będzie miejsca na kłamstwa. Olga mocno ją uściskała. Jesteś silna, córko. Zrobisz to. I Irina wiedziała, że to prawda. Przeżył zdradę. Do upokorzenia. Do jesieni. I wyszedł silniejszy. W jego życiu nie było już miejsca na duchy. Tylko o możliwości. W tym momencie telefon ponownie zawibrował. Wiadomość. Aleksiej. Spojrzała na ekran. Ira, wybacz mi. Reszty nie przeczytałem. Zablokowany. Na zawsze. Niektóre rzeczy nie zasługują na drugą szansę. Niektóre strony trzeba wyrwać nie z zemsty, ale ze względu na sprawiedliwość. A sprawiedliwość tej nocy miała słodki smak wina i zapach kwitnących orchidei. Proszę, byłem idiotą. Wszystko rozumiem, wróćmy. Kocham cię. Irina wypuściła powietrze przez usta, śmiejąc się niemal bezgłośnie. Wiedziałem, że te słowa będą zaledwie pierwszym z powodzi. Błagałby. Obiecałbym. Zagrozić. Ponieważ Aleksiej nie mógł zaakceptować straty, a tym bardziej utraty jej, utraty wszystkiego. Myśl, że Irina wymknęła mu się z rąk, była trucizną, której nie mógł wydalić. Otworzyła wiadomość ponownie, czytając ponownie każdą sylabę, jakby obserwowała walkę owada pod lupą. Potem przesunął palcem po ekranie, kolejny. I kolejny. I jeszcze jedno. Powiadomienia napływały seriami co 5 minut, co oznaczało cyfrową desperację cuchnącą strachem. Wybacz mi, przysięgam, że się zmienię. Kocham cię nad życie. Bez ciebie zniszczę siebie. Daj mi tylko jedną szansę. Dam ci wszystko, co mam. Wszystko. Litery drżały, jakby pisane rękami, które nie mogły już utrzymać pióra. Potem przyszły groźby, płynące jak żółć, pożałujesz tego. Dowiesz się, co się stanie, gdy się ze mną pobawisz. Sprawię, że zapłacisz. Będziesz płakać krwią. A potem wracając do lamentów, w żałosnym kręgu nienawiści i tchórzostwa. Ira, myliłem się, byłem ślepy. Będę najlepszym mężem na świecie. Daj mi tylko jedną szansę. Kocham cię bardziej niż własną duszę.
Irina przeglądała wiadomości z obojętnością kogoś, kto przegląda książkę, która została już zbyt wiele przeczytana. Żaden z nich jej nie dotknął. Żaden nie budził litości, ani złości, ani nawet nudy. To było po prostu nagie potwierdzenie prawdy, którą już znała, był złamany. Przygnięceni ciężarem własnych wyborów. I po raz pierwszy Irina poczuła gorzki smak sprawiedliwości wymierzanej nie przez jej ręce, ale przez jego własne. Na jego ustach pojawił się uśmiech. Nie był to uśmiech triumfu, ale ulgi, jakby w końcu otworzyły się żelazne drzwi zardzewiałe od czasu. Zamknęła rozmowę i ostatnim dotknięciem zablokowała Aleksieja na dobre. Nie byłoby już słów. Nie byłoby już głosu. Nie byłoby go już więcej. Stał się niczym i nic nie zajmowało miejsca w jej życiu. Spojrzał na matkę. Olga Semenowna nie uśmiechnęła się, ale jej oczy błyszczały cichą aprobatą, a skinienie głową było stanowcze, kategoryczne. Jasne. Po prostu tak. Nie marnuj ani sekundy na tego mężczyznę. Irina przytuliła ją, czując znajomy zapach lawendy i siły. Dziękuję, mamo. Za wszystko. Dopili wino, zamienili jeszcze kilka słów teraz lekkich jak liście na wietrze i Olga wyszła. Irina została sama z ciszą nocy i płonącą w niej pewnością. Była wolna. Niezależny. Szczęśliwy. Położył się na łóżku z lekkością kogoś, kto właśnie pozbył się ciężaru, który dźwigał przez lata. I zasnęła z uśmiechem na ustach, nienapiętym uśmiechem kogoś, kto udaje, ale kogoś, kto w końcu należy do niej.